Może pomóc szanownej sąsiadce?
Nie, dziękuję.
A ja bym na przykład dał się zaprosić na herbatkę.
Potrzebuje pan jeszcze jednego skandalu w kamienicy.
Nie wiem o żadnym.
To się pan dowie.
Zadzwonił Filip Bajon, wymienił kilka nazwisk, obsadę. Powiem szczerze, może to brzmi naiwnie i <laughs> śmiesznie, ale poczułam się, jakbym chwyciła Pana Boga za nogi. Prawie każdy Polak wie, co to jest Dulska i film, posługując się tym stereotypem, bardzo go odziera, jak gdyby kontrastuje, odkrywa na nowo, stwarza portret kobiety silnej, decydującej, dążącej do tego, żeby przeżyć swoje życie. Myślę, że takie są nasze bohaterki. To jest cała saga. Moja postać to jest kobieta bardzo niejednoznaczna, bardzo jakby taka bogata wewnętrznie, ze wszystkimi okropnymi cechami i wspaniałymi cechami. Gdzieś w środku mnie była pewna ciekawość. Poprosiłam, żeby charakteryzator bardzo misterną pracę wykonał. Myślę, że niekoniecznie <laughs> aktorki by na to przyzwoliły inne. Powstała naprawdę taka twarz, którą z ciekawością odkryłam. <laughs> Nie wiem, czy tak będę wyglądać za wiele lat. Czułam się dobrze w ogóle w tej Dulskiej, pomimo jej charakteru takiego poszarpanego, a już najlepiej jako ta starucha.
Mamy po to cztery ściany, mamy po to sufit, żeby swoje brudy prać w domu, rozumiesz? Żeby o tym nikt nie wiedział.
Witam serdecznie, Katarzyna Figura. Zapraszam Państwa gorąco na film Filipa Bajona, Panie Dulskie.